Outfit of the day dzisiaj to jest e, ta różowa bluzeczka, ona jest taka korsetowa, e, taki fason ma i jeszcze takie e, brązowe jakby a la safari e, spodenki, trochę luźnawe i do tego jeszcze czarna torba, żeby wszystko zmieścić na cały dzień. Chciałam się z Wami oficjalnie powitać. W dniu nagrywania niestety nie miałam czasu i też zapomniałam, żeby się przywitać i to nagrać, więc witam wszystkich na tym vlogu. Jak widzicie, zwiedzamy Koloseum. Jesteśmy w tych e, takich korytarzach e, podziemnych, można to nazwać e, piwnicą. Pierwsza część vlogu jest e, wokół Koloseum, pokazuje, e, jak to wszystko wygląda. Chciałam pokazać jak najwięcej e, dla tych zainteresowanych, bo myślę, że będzie spora ilość osób, e, które właśnie chcą zobaczyć więcej niż mniej, ale nie bójcie się, nie jest wszystko o Koloseum. Oczywiście zwiedzamy resztę Rzymu i robimy takie normalne, vlogowe rzeczy, więc mam nadzieję, że zostaniecie ze mną do końca. Przeszliśmy już podziemny poziom. Teraz jesteśmy na pierwszym levelze, e, na pierwszym poziomie i za chwilę idziemy do góry. Ale chcę Wam jeszcze pokazać, jak to właśnie wygląda z góry, patrząc na dół na ten podziemny poziom. Tutaj mamy podziemny poziom. Wszystko tutaj, co widzicie, było pod ziemią.
Tutaj właśnie jakby zaczynał się grunt. Tu. I tutaj jakby była scena, tak? Przez cały, e, przez całe tutaj pole. A to wszystko było e, pod ziemią. Tutaj widać bardzo um, wąskie korytarze. Dużo z tego było odbudowane, mm, ponieważ inaczej by się po prostu waliło. A tutaj widzicie, em, jest ten e, naturalny, oryginalny e, kamień, struktura, a tutaj koło już to jest um, już nowsze, żeby e, podtrzymać wszystko. Teraz idziemy na drugie piętro. To piętro składa się z ton artefaktów. A można powiedzieć, że to jest takie a la muzeum. E, te artefakty pochodzą z wielu miejsc. E, oczywiście większość wystawy jest em, złożona wokół Koloseum, ale też są artefakty ogólnie z Rzymu i całych Włoch. Postanowiłam, że pokażę takie moje ulubione artefakty, żeby już nie przynudzać, ale e, też żeby zostawić to taką niespodzianką, jeżeli macie naprawdę plany tam się wybrać, bo jest co zobaczyć. Tutaj akurat mamy pięknie wykonane części kolumny, zrobione z marmuru pochodzącego z Grecji. A tu jest pokazana ilustracja pokazująca, jak kiedyś Koloseum miało dach. Nigdy nie wyobrażałam sobie, że Koloseum mogło mieć dach, no ale jednak miało. Jake był naprawdę szczególnie <laughs> tym zaskoczony. Jesteśmy już na wyższym poziomie. Tam widać właśnie tą piwnicę i jeszcze tutaj tą e, platformę, tam akurat staliśmy. I jeszcze mamy e, całe do obejścia, całą górę do obejścia. Widzicie, jak to jest pięknie? Tutaj właśnie e, jest to podziemny level.
Teraz musimy iść na jakieś jedzonko, bo jeszcze nic nie mieliśmy, a już jest po pierwszej, pewnie e, druga, czternasta, więc dobrze by było coś zjeść. Już po jedzonku wracamy teraz do hotelu, żeby trochę odpocząć, bo całe rano i całe prawie pół popołudnia po prostu chodziliśmy na nogach w tym Koloseum i to jest, to jest naprawdę przepiękny widok. Za chwilę Wam pokażę. Przyszliśmy z powrotem do hotelu, wyspaliśmy się trochę, bo byliśmy naprawdę zmęczeni po całym dniu chodzenia, a teraz znowu idziemy do tej samej restauracji, co już dzisiaj byliśmy, na kolację. A mój outfit na, na wieczór to właśnie taka bluzeczka. Ona jest bardzo cienka. No założyłam długie rękawki, bo już jest chłodniej na dworzu. No i do tego czarne spodnie. Zobaczcie na tą świeczkę, jak jest przypalona. Mam tutaj e, spritz, e, aperitif. Aperitif po włosku to jest napój alkoholowy, który ma stymulować nasz apetyt i się go spożywa przed jedzeniem. Już trochę spróbowałam, nie wiem, czy to jest coś, co lubię, ale widzę, dlaczego właśnie jakby stymuluje um, ten apetyt. To jest podobno na bazie wina, coś, jakiś rubarber i cynamon, coś takiego. I jest też posmak pomarańczy, ale jest bardzo gorzkie. I właśnie ta, to gorzkie to właśnie stymuluje nasz apetyt. Przyszło jedzonko, ja zamówiłam carbonarę wegańską, także spróbujemy, a Jackuś ma pizzę margaritę. Chciałam powiedzieć, że to jest moja pierwsza carbonara w życiu. Nigdy nie miałam i pierwszy raz jem ją um, w wegańskim style. Także nie mam nic do porównania, ale jest dobra. Przyszedł deser. Ja mam e, sernik amerykański z e, owocami. A Jackuś ma pancake'i, naleśniki.
Już po kolacji, naprawdę było świetnie. Moja carbonara, jak to Jack powiedział, ten e, bacon, ten boczek, bardzo smakował podobno do prawdziwego. No ja nie mam nic do porównania, bo nigdy boczku nie miałam przed tym, jak zostałam weganką, ani carbonary, ale było dobre, naprawdę. Myślałam, że o nie, będzie takie, takie myszmasz niedobre, bo wegańskie i nie jest jakby to naturalny ser, nie jest to naturalne mleko i to będzie oczywiście inne, ale nie, było, było bardzo dobre i nawet dostaliśmy też woreczek ciasteczek na jutro na śniadanie, więc e, bardzo polecam tą restaurację w ogóle. Nazywa się Buddy. E, wszystko, większość rzeczy tam jest wegańskich, no prawie wszystko, nie, mają niektóre rzeczy jak na przykład normalną kawę, nie? Ale ogólnie, ogólnie to, to jest wszystko normalne, e, wegańskie znaczy się. And where are we now?
Pantheon.
I jesteśmy teraz przy Pantheon. Pewnie nie zobaczycie teraz w całości, ale za chwilę wam pokażę. To jest tak duże, że nawet nie mogę to ująć w ramę. Tutaj pani stoi. Zobaczcie, pani może ma metr siedemdziesiąt. To jest tak wysokie. No to jest po prostu olbrzymie. Zobaczcie na te drzwi. Um, nie wiem, jakbym wam to określić. Ile one metrów mają. Nie wiem, z piętnaście na... No nie, no chyba więcej niż piętnaście. No nie, z piętnaście e, metrów, bym tak powiedziała. Już wracamy z powrotem do hotelu. E, przechodzimy przez małe, wąskie uliczki. Tutaj jesteśmy na takim placu. E, tak naprawdę nie wiem, co to jest, ale jakiś urzędowy budynek. Nie jestem pewna. A tutaj na drugiej stronie e, jest kościół. Tutaj e, na każdym rogu, <laughs> na każdej uliczce są e, właśnie kościoły, czy takie wielkie. Większość jest właśnie takie duże, są takie duże, ale są też e, mniejsze.
Po prostu ogromne budynki. Tutaj trzeba też bardzo uż- uważać na samochody i na motory, bo jeżdżą <laughs> tak jak w Indii, jak w Mumbai <laughs> my mówimy, po prostu przejeżdżają, dużo, dużo ludzi przejeżdża na czerwonym świetle. Mm, też ciężko jako pie, piesi przejść przez ulicę, nawet jak jest przejście. My doszliśmy do tego, że jeżeli chce się przejść przez ulicę, to trzeba trochę wyjść na tą ulicę i no po prostu iść. To nie jest bezpieczne i proszę naprawdę uważać. Mm, no ale inaczej tutaj się nie przejdzie, bo po prostu e, nawet jak się stoi przy tych pasach, to nikt się nie zatrzyma. Na niektórych skierowaniach trzeba uważać, ponieważ my byliśmy na jednym i tam jeździli po prostu jak dzicy. W ogóle nie patrzyli się nawet na to, nie? Także na, na takich skrzyżowaniach trzeba naprawdę, naprawdę uważać. A chodniki to są też bardzo wąskie. Chcę też powiedzieć, że dużo właśnie tutaj jest skuterów i, i rowerów elektronicznych do wynajęcia, ale chodniki są bardzo, oj, bardzo wąskie. Widzieliśmy nawet węższe niż od tego, nie? W takiej głównej ulicy, także też, też trzeba o tym pomyśleć. O. Podchodzimy teraz do pomnika i budynka, chyba budynka, e, na cześć e, pierwszego króla Włoch, e, takich Włoch Włoch, nie e, żadnego empire. Um, ale myślimy, że tylko e, ten pomnik, a nie ten budynek jest zrobiony na jego cześć. Tutaj jest właśnie pomnik e, na cześć pierwszego króla Włoch. I właśnie tutaj Włoch Włoch, nie żadnego imperium. I tutaj od razu na lewo e, mamy też e, zabytki, które odnaleźli przypadkowo e, między dwa tysiące siódmym i dwa tysiące jedenastym, jak e, chcieli budować właśnie tutaj metro. Jakbyście tutaj przyjechali, to na drugiej stronie o tam właśnie e, jest e, znak i wszystko wytłumaczę, ale tylko po e, angielsku, włosku i chyba chińsku. O, przyjechali z skuterami, z hulajnogami. <laughs> New, new delivery. <laughs> Widzicie, tak to wygląda życie nocne. Przyjeżdżają e, hulajnogi. Who's this?
Julius Caesar.
Tutaj mamy pana Cezarego.
I don't think so.
Chyba Cezar. <laughs> Nie, nie wiemy, czy to naprawdę jest Cezar. Tutaj pisze Cezari, ale e, pierwsze imię miał Juliusz, także nic nie pisze, żeby Juliusz był. Ale proszę bardzo.